I gówno.
A ja jestem Zuza. A dzisiaj pokażemy wam nasze wygłupy w domu. Część pierwsza.
Czy twoje to telewizor?
Nie!
A teraz ja.
A teraz tak to wygląda z Emilką. Czy twój to kubek? Jestem panem przebieranka! Jestem panem przebieranka!
Teraz znowu ja chcę to zrobić.
Nie! Teraz wygłup numer 2. Emi, teraz wygłup numer 2. Czyli nasz odcinek z super tańcem. Na lewo, na prawo, Emilka.
O, nie tak! Na lewo, na prawo, w górę i w dół. W pół, do tyłu i głową w tył.
Czekaj. Dobra.
Au!
Dobra.
No
Ej, dawaj.
Musimy widzieć.
Dobra. Dzisiaj pokażę... To jest nasz jeden odcinek, zaprezentujemy. Dzisiaj pokażemy wam super taniec. Na lewo. Dobrze, tu, i głową w dół. Dobra. Teraz pokażemy wam...
Co to jest?
Nie wiem. Teraz pokażemy wam po kolei kroki. Najpierw pierwsza osoba dotyka leciutko. Nie. Jedną osobę, tak. Potem druga. <laughs> Spychają z całej siły. Właściwie można zrobić potem. Potem wstaję. Potem kucają. Schylają się do przodu. Potem do tyłu. I walą się głową. O. Na przykład o materac.
Gdzie to rzuciłaś?
Gdzieś. Dobra.
Bo ja to zbieram.
Okej. Teraz pokażę go całego. Od początku. A. Na lewo.
W górę i w dół.
Górę idzie. Do przodu, do tyłu i głową.
W dół.
A teraz naszą super gimnastykę pokażę.
A mi super gimnastyka. Głupkowa. Teraz pokażę wam super gwiazdę.
A ja mam brzydką gwiazdę. Emilia Oleszczuk ma 6 lat, a Zuzanna Oleszczuk ma 9 lat.
Nie ćwiczę gimnastyki. Dobra, teraz wam pokażę. Super! Nie. Bardzo nie super fikołek.
Nie, ja chcę do tyłu, do przodu.
O, ona zrobi nie super. Teraz ja zrobię super. A mi... Tak sobie to ja umiem robić, ale ona bardziej nie umie tego, ona po prostu źle robi. Dobra, teraz fikołek nie super. <clears throat> Nie, do tyłu, nie, do przodu super. Do przodu super zrób. Dobra, dawaj. A teraz ja zrobię super.
Cie.
A ja zrobię nie super. Dobra, to na dzisiaj wszystkie. To nie dzisiaj koniec, to bye.